Witam, nazywam się Łukasz Kogut, jesteśmy w firmie Garden System, w której chciałbym zaprezentować kosiarkę marki Stiga, model Combi 48 SQB. Kosiarka Stiga Combi 48 SQB została wyposażona w silnik amerykańskiej firmy Briggs & Stratton, seria 625, systemem Ready Start. System Ready Start ułatwia nam rozruch wtedy, kiedy kosiarka jest zimna. Korpus w urządzeniu jest wykonany ze stali o szerokości 48 cm. Na wyposażeniu mamy cztery duże koła. Przednie o średnicy 20 cm, tylnie o średnicy 28. Dzięki takim dużym kołom łatwo się manewruje nawet po nierównym terenie. Koła są także podwójnie łożyskowane. Na wyposażeniu standardowym mamy także kosz, bardzo pojemny, 60-litrowy, który jest wyposażony w wskaźnik, który nas informuje o tym, kiedy kosz jest pusty, a kiedy pełen. Model Combi 48 SQB posiada cztery funkcje koszenia: zbieranie do kosza, wyrzut tylny, funkcję mielenia oraz wyrzut boczny. W momencie, kiedy chcemy zbierać trawę, wystarczy mieć założony pojemnik i urządzenie jest przygotowane do pracy. Wtedy, kiedy chcemy korzystać z funkcji mielenia, bierzemy element, który mamy w zestawie, demontujemy kosz. W tunel wyrzutowy montujemy element i kosiarka jest przygotowana do mielenia. Pamiętać należy o tym, że trawa, którą kosimy, to musi być sucha, kosiarka od spodu musi być wyczyszczona oraz najważniejsze to jest to, że trawa, którą kosimy, nie może być przerośnięta. Musimy kosić 1/3 tego, co rośnie. Kiedy chcemy korzystać z wyrzutu bocznego, unosimy klapę, która jest dociśnięta za pomocą sprężyny i wkładamy element, który nam to umożliwi. Kosiarka została wyposażona w centralną regulację wysokości koszenia. Odbywa się ona za pomocą jednej dźwigni. Regulacja jest sześciostopniowa. Zakres pracy jest od 2,5 cm do 9. Kosiarka posiada także regulację wysokości rączki. Możemy sobie dostosować wysokość rączki do wzrostu operatora, dzięki czemu podnosi się komfort pracy. Przednia część korpusu została zabezpieczona przed uszkodzeniami oraz pełni także funkcję uchwytu. Dzięki temu możemy kosiarkę w łatwy sposób unieść do wyczyszczenia.
Przed pierwszym uruchomieniem musimy pamiętać o zalaniu silnika olejem. Powinniśmy stosować olej o parametrach SAE 30. Tutaj mamy wlew oleju, bagnet. Wlewamy, do silnika wchodzi 440 ml oleju. Pierwsze zalanie jest na 5 godzin pracy. Jest to okres, kiedy silnik jest na dotarciu. Po tych 5 godzinach należy dokonać wymiany oleju. I każde kolejne zalanie wykonujemy po 25 godzinach pracy. Między koszeniami pamiętać musimy także o kontrolowaniu poziomu. Mamy bagnet, na bagnecie są dwie kropki, które nas informuje o poziomie. Najlepiej, żeby poziom był zawsze maksymalny. W momencie, kiedy kosiarka już została zalana olejem, nie możemy sobie przechylać ją w dowolną stronę. Najlepiej przechylać jest kosiarkę tylko i wyłącznie do tyłu. Przy akurat tym urządzeniu mamy uchwyt, który nam to umożliwia. Czyli do pozycji, do sprawdzenia, w jakim stanie mamy nóż, czy do wyczyszczenia, wystarczy ją przechylić na tylnią rączkę. Z drugiej strony mamy zbiornik paliwa. Stosujemy tutaj benzynę 95-oktanową lub 98. Pamiętać musimy o tym, że benzynę, którą stosujemy, musi to być benzyna świeża. Nie może stać pół roku, ponieważ traci liczbę oktanów, nie ma wtedy swoich parametrów i urządzenie może nam nie odpalić. Także ważnym elementem jest trzymanie benzyny w atestowanym karnistrze. W tej chwili mamy bardzo wiele baniek, które są z tworzyw, które pod wpływem benzyny się rozpuszczają. Wtedy mamy problem z gaźnikiem. Tutaj mamy schowany pod tą pokrywką filtr powietrza, o którym też trzeba pamiętać. Jest to porządny filtr papierowy. Wystarczy go wystukać, obstukać. Wtedy, kiedy już jest zbyt mocno zanieczyszczony, należy go wymienić na nowy. Kosiarka także została wyposażona w element, który ułatwi nam czyszczenie. Jest tutaj szybko złącze. W momencie, kiedy chcemy wyczyścić kosiarkę od spodu, podłączamy wąż, odkręcamy wodę, uruchamiamy kosiarkę i ona się wyczyści od spodu. Pamiętać musimy tylko o tym, że powinniśmy to robić regularnie. Nie możemy zostawić kosiarki po koszeniu jeden raz, drugi i dopiero na przykład za trzecim razem stosować, z tego względu, że ta trawa będzie już zaschnięta i mimo to, że puścimy tą wodę, uruchomimy kosiarkę, to i tak się ona nam nie wyczyści tak, jak powinna. Wtedy, kiedy nie będziemy korzystali z tego elementu, Warto skorzystać ze skrobaczki. Jest to skrobaczka firmy Stiga, która przy czyszczeniu nie narusza powłoki lakierniczej i ułatwia nam wyczyszczenie w trudno dostępnych miejscach. Jak kupujecie Państwo kosiarkę u nas poprzez nasz sklep internetowy lub w sklepie stacjonarnym, to skrobaczkę dołączamy w zestawie. Jeżeli chodzi o wymianę świecy zapłonowej, oleju, nie musimy kontrolować sami czasu. Możemy do urządzenia przyczepić urządzenie Service Expert, zamontować sobie na rączce. Wtedy to urządzenie poinformuje nas wtedy, kiedy należy wykonać wymianę oleju, wymianę świecy. Może Państwu zaprezentuję, pokazują się takie ilustracje. Kosiarka została wyposażona w ergonomiczną rączkę, pokrytą okładziną, aby podnieść komfort użytkownika. Rączka jest dodatkowo składana w dwóch miejscach, w dolnej części oraz w środkowej. Rączkę możemy złożyć za pomocą klipsów, nie musimy używać żadnych narzędzi. Warto pamiętać o odbezpieczeniu linek podczas składania rączek. Jest tu klips, wystarczy je poluzować i możemy w tym momencie bezpiecznie złożyć rączki, nie uszkadzając linek. Większość modeli ma linki zabezpieczone za pomocą opasek i przy składaniu ulegają one uszkodzeniu. Tutaj jest ten klips, w bardzo łatwy sposób się demontuje oraz także szybko go możemy zamontować. Mamy dwie dźwignie, przednią dźwignię, która odpowiada za pracę silnika, oraz tylnią, dzięki której załączamy napęd. Kiedy urządzenie zostało już zalane olejem, mamy benzynę w zbiorniku, czyli mamy urządzenie gotowe do pracy. Żeby uruchomić je, wystarczy przyciągnąć do siebie przednią dźwignię i energicznie pociągnąć. Wyciągnąć linkę. W momencie, kiedy czujemy opór, energicznie wystarczy pociągnąć i urządzenie nam odpali. Urządzenie wtedy jest przygotowane, możemy już kosić trawę, nie musimy korzystać z napędu. Ten model akurat bardzo fajnie się prowadzi, nie czuć oporów przy cofaniu, bardzo łatwo się manewruje. Wtedy, kiedy mamy prosty odcinek, chcemy skorzystać z napędu, dociskamy tą rączkę tylnią i urządzenie jedzie. W momencie, kiedy się chcemy zatrzymać, popuszczamy dźwignię. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do odwiedzenia naszego sklepu stacjonarnego oraz internetowego garden-system.pl.